Świętokrzyskie. Tu po dziś dzień trwa śpiewną klechdą szumów Łysogórska Puszcza. Jedyny szcząt onych wszechleśnych obszarów, co były pierwszą wymową ziemi naszej, gdzie na krwawych karczowiskach puszczańskich stawały wsiedla ojców. Z onych borów srogich wywiodła się mitologia światowidów i swarogów. To imię dobrego Radgosta, co dał łaskę ognia, po dziś dzień święci się w nazwaniu Radgostowej Góry. W tej ziemi śnią zielone przyciesia pierwszych grodzisk. Tu, po łysych górach, stały gontyny i święte dęby po polach. Tu prochy głaźnych, pogańskich ołtarzy. Świętokrzyskie. Uroczna ziemia legend i baśni.
Legendy ze świętokrzyską krainą związane, z ziemią uroczną, jak nazywał Kielecczyznę Jan Geisler, dziś w audycji opowiadać będzie magister Zbigniew Chodak, przewodnik świętokrzyski.
Jednymi z najstarszych gór w Polsce, ba w Europie, są Góry Świętokrzyskie. Owiane są one szeregiem legend, a wśród nich jedna, która mówi o początku powstania tamże klasztoru. Otóż twierdzi legenda, że książę Emeryk Węgierski, syn króla Stefana, po węgiersku Isztwana Węgierskiego, jechał do swojego kuzyna do Polski, wioząc mu w darze od ojca swojego relikwie. I wtedy, kiedy przechodził szlaki karpackie, różne doliny i rzeki, przez nieprzebyte bory, trafił wreszcie w okolice Świętego Krzyża i osiadł w lesie na nocny spoczynek. Drużyna jego rozbiła już obóz. Wtedy, kiedy już mieli zasiąść do kolacji, a zwierzęta, konie zostały już rozprzężone, wtedy zobaczył, że przez krzaki przebiega piękny rogacz. Młoda krew zagrała w księciu. Doskoczył swojego rumaka i na oklep puścił się w galop za tymże jeleniem. Jeleń bardzo chytrze wyprowadzał go po tych źlebach, po tych krzakach, po tych chaszczach, nie dając możliwości złożenia się księciu do strzału.
Kiedy go już tak daleko wyprowadził od obozu, wtedy złapał się koroną swoich rozłożystych rogów o gałęzie drzew, stanął jak wryty, książę zeskoczył z konia, naciągnął cięciwie i już miał strzelać między wielkie ślepia i wtem między rogami jego ujrzał złoty, świetlisty, dwuramienny krzyż. Legenda mówi, że jasność tego krzyża oślepiła księcia. Książę nie wiedział, co począć, opuścił kuszę, a w tym czasie jeleń się wyszamotał i uciekł. Książę wtedy dopiero zorientował się w swojej sytuacji i widział, że jest bez wyjścia. Psy straciły kierunek powrotu. Koń również nie może trafić i wtedy, kiedy książę był bliski rozpaczy, bo widział, że raptownie już następuje noc, że to mu nic nie pomoże, że do obozu z powrotem nie trafi, nie słyszy żadnych pohukiwań ani odgłosów z puszczy, które by wskazywały, że za nim podążają, że jego szukają, że w każdej chwili grozi mu rozerwanie przez wilki, tury czy inne potężne zwierzęta. Usłyszał nad sobą, jak legenda mówi, głos. Słuchaj, Emeryku, jeżeli relikwie, które wieziesz z sobą do króla Polski, pozostawisz w klasztorze na Łysej Górze, do któregoż to cię zaprowadzę, szczęśliwie swoją podróż zakończysz. No, książę nie miał innego wyjścia. Tym sposobem relikwie trafiły do klasztoru i po dzień dzisiejszy zdobią właśnie ten przecenny nasz polski zabytek. Z tymi relikwiami jest związana i również druga legenda, która mówi o tym, że przecież w sąsiedztwie Świętego Krzyża jest wieś Dębno. W tym Dębnie był kiedyś wielki gród, bo to przecież była siedziba rodowa Oleśnickich i tam podobno mieszkała piękna panna imieniem Atlajta. W momencie, kiedy Tatarzy napadli na Sandomierz, kiedy wymordowali tam Dominikanów i doszli do Świętego Krzyża, zrabowali na Świętym Krzyżu wszystko, co było cennego, zakonników wybili, również złupili i dwór w Dębnie. Zabrali wtedy w jasyr piękną Atlajtę. Zabrali i poszli daleko za rzeki, poszli za Wisłę, za Bug, daleko odchodząc na wschód. I wtedy zobaczyli, że wśród ich koni, to co stanowiło podstawę transportu i wyżywienia dla Tatarów, nastała jakaś choroba, której bliżej się nie da określić. Atlajta podpowiedziała im, że niewykluczone, że spowodowały to relikwie krzyża, na którym Bóg katolików umarł i że właśnie może one powodują tą zemstę na tychże wschodnich plemieniach. Zastanawiano się wtedy, co zrobić. Najpierw, legenda mówi, rzucano te relikwie do rzeki, mimo że były w bardzo ciężkim srebrnym relikwiarzu oprawione, nie tonęły.
To również przyczyniło się do tego, że zaczęli prosić Atlajtę o radę. Atlajta podpowiedziała, ażeby relikwie te zwrócić z powrotem do klasztoru. Ale kto się tego podejmie? No wobec tego zadeklarowała chęć powrotu, przywiezienia tych relikwii, no ale musiał ktoś z nią pojechać. Kochał się w niej niesamowicie, również jeden z tych Tatarzynów imieniem Damrotes, i ten również zadeklarował chęć towarzyszenia jej w podróży na Święty Krzyż. Z małą drużyną wyruszyli, przeszli przez rzeki, przez bory, doszli do klasztoru Świętego Krzyża i tam relikwie zwrócili. Damrotes, zakochany po uszy w tej swojej pięknej pani, doszedł do Dębna i powiedział, że już więcej do swoich nie wraca. I z nią już żył do końca swojego życia. 12 kilometrów od Kielc jest miejscowość Bartków koło Zagnańska. I w tejże miejscowości stoi ten okazały dąb, którego w Polsce wszyscy znamy. W tejże miejscowości kiedyś przed wiekami było siedlisko pogańskich świętych dębów. Są jeszcze ostańce z tamtych czasów. Do jednych z najstarszych należy dąb Bartek, stojący tam już podobno ponad 1200 lat. Twierdzą niektórzy, że kiedy Tatarzy nocą przechodzili, jeden z nich zadrapał się o gałęzie tegoż drzewa i z wściekłości wyrwał go i odwrotnie wsadził, tak że korzenie wyszły na górę, natomiast gałęzie zakopał w ziemię. Dlatego też jego potęga, jego wielkie i grube konary, jego ogrom masy drzewa do dziś nas zadziwia. To jest dąb, który na przedwojennych banknotach 100-złotowych był prezentowany. Z dębem tym związane są również i inne legendy. Mianowicie jedna z nich mówi, że wtedy, kiedy król Jan Sobieski wracał spod Wiednia, odpoczywał pod konarami tego drzewa. Król Jan Sobieski na pamiątkę swojego pobytu i chłodu, jakie liście tegoż kolosa jemu i jego drużynie dały, włożył w jedną z dziupli worek złotych dukatów, butelkę dobrego szampana i pałasz turecki. No, rozumie się, dziuple te pozarastały. Ale ponieważ dla turystów i pozarastane dziuple nie stanowią jakiejś większej przeszkody, w związku z tym w wielu miejscach można zobaczyć pocementowane dziuple, dlatego żeby utrudnić drogę tym, którzy by szukali tego skarbu.
Czy król Jan Sobieski tam mógł być? No na pewno chyba był, bo przecież w sąsiedztwie tego dębu, niecałe 2 kilometry, jest dawna huta Samsonów. Huta ta po raz pierwszy w Europie dokonała płynnego spustu surówki. Huta ta zadecydowała w dużej mierze o zwycięstwie pod Wiedniem. Odlewane były już małe działa, małe rury, jak to się wtedy mówiło, i małe kartacze. Wracając pod Wiednia, przeszedł pod Samsonów po to, żeby podziękować miejscowej ludności i pod konary tego drzewa dęba sobie również poszedł, ażeby, prawda, porozmawiać po cichu, podumać z tymże najstarszym okazem Polski. Z dębem tym związane są i wcześniejsze legendy. Tam się mówi, że właśnie król Kazimierz Wielki pod konarami tego dębu urządzał sądy pokoju, rozsądzając zwaśnionych i nadając odpowiednie prawa miejscowej ludności. Również król Władysław Jagiełło, idąc pod Grunwald, przechodził od Krakowa pod Święty Krzyż, stamtąd przez Bodzentyn, gdzie przyjmował posłuchanie posłów pomorskich i litewskich, a stamtąd poszedł i znowuż odpoczynek znalazł pod konarami tego wielkiego dębu. I dopiero dalej droga prowadziła w kierunku na Puszczę Kozienicką, gdzie odwiązano most, spuszczono go wodą, gdzie przeprowadzono duże łowy, po to, ażeby tym zmontowanym mostem za Warszawą pod Czerwieńskiem przeprawić się na drugą stronę. Dąb jest dzisiaj otoczony małym płotkiem. Chodzi o to, żeby nie wydeptywać wokół niego trawy i poszycia, ażeby jak najdłużej żył, jak najdłużej był ten światek bądź co bądź naszej historii. Niektórzy twierdzą, że ogrodzenie tego dębu Bartek wynika jeszcze z jednej rzeczy, że jako taki stary, o najstarszym polskim imieniu Bartek, ma swoje właściwości i wystarczyło, że panny, które na wycieczkach dość często pod jego konarami przebywały, podeszły, pogłaskały i powiedziały formułkę o Bartku, Bartku, ty polski Prokopie, dejże nam w tym roku choć po jednym chłopie, może być garbaty i o jednym oku, byle był w tym roku, spełniało się natychmiast. Fakt jest faktem, że pogłaskanie tego dębu przez młodych ludzi powoduje, że mają same dobre stopnie. Ucałowanie tego dębu przez niewiastę powoduje, że będzie miała syna. A uściśnięcie go przez parę małżeńską powoduje, że będą żyli długo, w dostatku i w zgodzie.
Przyjdę w bór świętokrzyski, w sosen ciemną zieleń, w mej dziecięcej fantazji chram zaczarowany, który ongiś przebiegał rączo święty jeleń. Gdzie echem grały śpiewnym łowieckie fanfary, dziś jeno dziwy gada poszum drzew rozchwiany. Szumi bór pieśń odwieczną, mroczny bór prastary.
Centrum turystycznym Gór Świętokrzyskich jest miejscowość Kielce. Miasto dzisiaj duże, ale przed wiekami to mała puszczańska wieś. Liczyły się wtedy Chęciny, liczył się Tarczek, które były poza górami, poza lasami, które stanowiły jakieś centra handlowe. Natomiast tutaj były tylko małe osady myśliwskie. I podobno Mieszko, syn Bolesława Śmiałego, będąc kiedyś tu na polowaniu, został napadnięty przez bujów, szczęśliwie od nich obroniony przez swoją załogę, ranny, leżał na trawie i wtedy miał widzenie i miał sen. Pokazał mu się podobno święty Wojciech, który powiedział: ty będziesz żył i będziesz panował. Doczołgał się tenże królewicz do małej rzeczki, do małego strumyka, która przez puszczę płynęła, obmył swoje rany, przemył swoje oczy i napił się dość dużo tej wody i poczuł się od razu silnym, poczuł się od razu mocnym, poczuł się od razu potężnym. I na pamiątkę tą rzeczkę nazwał Silnicą. I w rozwidleniach tejże rzeczki Silnicy i drugiej rzeczki, która w późniejszym okresie czasu przyjęła nazwę Stanisław, na dużych rozlewiskach, na dużych bagnach podobno ustawiono gródek typu bagiennego. Bo to właśnie w tym okresie czasu tego typu budownictwo przede wszystkim dominowało. Najgorzej było dostać się, nie znając brodów, do zamku, które były otoczone bagnami. Gród ten podobno był w posiadaniu rodziny Kiełczów, o czym świadczyły jeszcze takie momenty, jak spotykanie nam w Małopolsce nazwisk Kiełczów, a w samych Kielcach mniej więcej 130 lat temu, kopiąc pod jeden z budynków centrum miasta fundamenty, natrafiono na dwie bryły ołowiu z wyraźnym napisem Kiełcze. Kiełczowa była ciotką biskupa Gedeona, którą darzył bardzo dużą miłością i sympatią i którą dość często chyba tutaj odwiedzał. Tenże biskup na tą chyba okoliczność i na tą pamiątkę, w związku z tym sentymentem do tej swojej ciotki, miasto na Podgrodziu, które właśnie utworzył, nazwał najpierw Kiełczami, a później przez wieki stonowano tą nazwę i dzisiaj nazywamy Kielcami. Jest i druga legenda, która mówi o tym, że w wapiennych skałach, jakich tu mamy bardzo dużo, to są przeważnie skały okresu dewońskiego, sprzed okresu ponad 250 milionów lat, okres ich formowania, Bardzo dużo skałek było w formie kolcy i niewykluczone, że i od tego nazwa, od tych kolcy, mogła być później przeistoczona na Kielce. Ale najprawdopodobniej jest to ta legenda, którą najpierw powiedziałem, to znaczy o rodzinie Kiełczów. Miasto później się rozwijało. Miasto miało swój zamek, który po dzień dzisiejszy stoi, a trzeci z kolei, jaki został na tym miejscu pierwotnym zamku Gedeonowskiego wybudowany, zamek fundowany przez biskupa Zadzika, uderza nas swoją architekturą. To jest zabytek w tak zwanej dawnej nomenklaturze klasy zerowej, jeden z 56 zabytków polskich, który rejestrowany jest, prawda, przez UNESCO pod szczególną i troskliwą opieką, w którym aktualnie jest Muzeum Narodowe, ale zamek, którego architektura nas dzisiaj pięknem swoim zastanawia i zachwyca. Otóż w tym zamku jest wszystkiego po trzy. I musimy się znowuż przenieść w czasy biskupa Zadzika, wtedy, kiedy to na Kielecczyźnie szerzyły się bardzo mocno ruchy ariańskie. Arianie, jak wiemy, nie uznawali dogmatu Trójcy Świętej. Natomiast biskup Zadzik, jako biskup katolicki, który bardzo aktywnie walczył z Arianami na tym terenie, dogmat ten musiał i uznawał. Tam wszędzie, gdzie spotkamy, jest trzy okna, trzy wejścia, trzy podcienia, trzy dachy na budynku, dwa skrzydła boczne i budynek główny też stanowi liczbę trzy. Potrójny układ salowy. To jest chyba to, co świadczy i co potwierdza tą wiarę biskupa Zadzika w istnienie Trójcy Świętej. Zabytek z tego okresu czasu, ten świetny zabytek pozostał tutaj.
Gdy w kieleckim ogrodzie zakwitną kasztany, przejdę cicho pachnące porankiem ulice i na ławce w słońcu siądę, zaczytany, w syzyfowych prac 320. stronicę. Obok mnie siądzie słodka, nieznana dziewczyna. Na ławce złoży książki związane i nuty. Gdy ze starej katedry zadzwoni godzina, odejdzie cicho w słońce, jak wizja biruty.
Jadąc między Bodzentynem a Wykusem, a Michniowem, miejsce martyrologii wsi polskiej, znajdujemy taką wieś Wzdół. I z tym Wzdołem znowu sentymentalna mała historyjka. Otóż na początku ubiegłego stulecia mieszkał tam pan Jerzewski ze swoją córeczką Michalinką. Pan Jerzewski był wdowcem, ale był przy tym zdecydowanym barszczaninem. Nienawidził wszystkich tych, którzy z sentymentem mówili i wspominali Napoleona. W związku z tym skłócony był z całą okolicą, bo raczej ludzie sentymentem darzyli Napoleona i jego działania. Sam był, sam z małą swoją drużyną tych wiernych swoich wojaków, z których właśnie z Konfederacji Barskiej jeszcze z sobą wziął, stworzył sobie tam swój gródek. W okolicy w tym czasie grasował zbój nazwiskiem Bogusławski, a na imię miał Zbigniew. I ten Bogusławski, który pochodził ze szlacheckiej rodziny, który praktycznie nie dla dorobienia się, ale dla fantazji ten proceder uprawiał, zagiął sobie parol na pana Jerzewskiego, że ten taki ufortyfikowany, że ten taki mocny i tak dalej. Chciał się koniecznie z panem Jerzewskim zmierzyć. Ale nie było ku temu okazji i zresztą zawsze czuł respekt przed panem Jerzewskim i jego drużyną. Doszło do tego, że dziewczynka miała lat 17. I wtedy sąsiedzi, a głównie sąsiad ze Śniadki, przyszedł do Jerzewskiego i mówi: sąsiedzie, tu nie chodzi o was, ale chodzi o córkę, o jej przyszłość. Trzeba się pogodzić z sąsiadami, tamten czas już dawno minął. Trzeba nawiązać kontakty, trzeba dziewczynę wprowadzić po to, żeby jakąś chwytliwą partię gdzieś tu spotkała. Przekonał właśnie pana Jerzewskiego i ten postanowił zorganizować na ostatki bal u siebie, zapraszając na zgodę, jak to wtedy określił, wszystkich swoich sąsiadów. Koło północy towarzystwo się po domach porozjeżdżało, a pan Jerzewski poszedł do swojego pokoju i kamiennym snem usnął. Wykorzystał ten moment właśnie Zbigniew Bogusławski. I wtedy, kiedy i również widząc, że Jerzewski śpi i jego ci druhowie z jego drużyny również pokładli się gdzie tylko mogli, a podobno pogoda była taka, że i psa z budy by wtedy nie wygonił, wtedy postanowił właśnie spotkać się z panem Jerzewskim i zaatakować dwór. No i wpadł do tego dworu, ale przed pokojem, w którym spał pan Jerzewski, mieszkała jego córka Michalinka. Musiał przejść przez ten pokój, żeby trafić do ojca. Obudzona ze snu, słysząc jakiś tupot nóg, zerwała się, to idzie, a on powiedział, oświetlając swoją twarz świeczką, którą w ręce niósł: ja jestem zbój Zbigniew Bogusławski, który z twoim ojcem chciałem się zmierzyć. Pięknej urody dziewczyna była, spodobała mu się i zaczął już chyba się z nią drażnić po prostu.
I mówi, no to słuchaj, Michalinko, mogę z twoim ojcem nie rozmawiać pod warunkiem, że moją żoną zostaniesz, że mi ślubować będziesz. Michalinka zerwała się z łóżka, swoją bosą nóżką tupała podłogę i płacząc krzyczała nigdy, nigdy ze zbójem, teraz na gardle z twoim ojcem porozmawiam. Michalinka, widząc, że najdroższą jej osobę i jedyną osobę, dla której żyła i która dla niej żyła, prawda, może skończyć tenże zbój, mówi mu, słuchaj, to jest jedyny człowiek, którego kocham. Zostaw go w spokoju. Za tą cenę nawet gotowa jestem twoją żoną zostać. Ustawiono krzyż i świecę. Michalinka ślubowała we łzach, ale ślubowała. Wtedy, kiedy kończył się ich ślub, już sąsiedzi zostali poderwani na równe nogi, no i zaczęli, prawda, strzelaninę, zbój. I wtedy uciekł w lasy, uciekł w puszczę. Doszli do wniosku, żeby tą córkę tego pana Jerzewskiego wysłać do Warszawy, gdzie w klasztorze wizytek była przeoryszą jego siostra czy kuzynka. Wysłano ją tam na pensję tak zwaną i ta młoda dziewczyna była na tej pensji przez lat 4. I mniej więcej w czwartym roku swojego pobytu w tejże Warszawie poznała kapitana wojsk napoleońskich, chodzącego o kulach, rannego kiedyś, ale bardzo przystojnego. Zaczęła się wielka miłość, no ale wtedy, kiedy doszło do oświadczyn z jego strony, ona rozpłakała się i powiedziała, że niestety nic z tego nie będzie, bo ona już kiedyś ślubowała. Młody kapitan powiedział, nie przejmuj się, Michalinko, jakoś sobie i z tym problemem chyba damy radę, tylko doprowadź do jednej rzeczy, żebyśmy razem ojca twojego odwiedzili. No i po jakimś czasie namówiona Michalinka siadła wraz z nim w powóz i przyjechali właśnie do Wzdołu. Zobaczyli starego już wtedy ojca. Wtedy on podszedł, zameldował się przed ojcem i powiedział, czy go aby nie poznaje. Nie poznaje pana. Otóż ja jestem Zbigniew Bogusławski. Pogoniony wtedy przez pana przez lasy, nie widziałem w dalszym ciągu możliwości przebywania i sensu przebywania w tym oddziale. Zaciągnąłem się do armii napoleońskiej. I z Napoleonem poszedłem w bój. Dochrapałem się stopnia kapitańskiego i w rejonie Lipska zostałem ranny. Ślubu powtarzać między nami nie potrzeba. Ślub można teraz tylko usankcjonować i uroczyście obejść. W rejonie zwanym pospolicie Ponidziem jest stara miejscowość Wiślica. I o Wiślicy jest również taka legenda, że był rycerz Walgierz, który był panem na Tyńcu, który miał również pod sobą i całe księstwo wiślickie, który zaślubił piękną dziewczynę i w Tyńcu z nią osiadł.
I w Tyńcu wtedy powiedziano mu, że Wiślimir, czyli rządca na Wiślicy, jego włości, że za bardzo, prawda, się tam rządzi, że za bardzo się panoszy, że zamierza chyba wykończyć tego Walgierza po to, żeby osiąść na całym tymże księstwie. Wiślimierz został zamknięty w lochu. Walgierz natomiast w krótkim okresie czasu pojechał na dalekie boje, na dalekie wojny i długi okres czasu nie wracał. Od czasu do czasu tylko przesyłał jakieś sentymentalne wiadomości do swojej żony. Żona sama w takich komnatach, bo przecież towarzystwa w sąsiedztwie tam żadnego dla niej nie było. Wtedy doradziły jej panie, że słuchaj, tu jest bardzo przystojny i piękny człowiek, który się nazywa Wiślimierz. Może przekupimy wartowników, żeby oni go na dzień wypuszczali, żebyś ty sobie z nim mogła przebywać. Niezapowiedzianie wrócił Walgierz do Tyńca. I zastał ich in flagranti wtedy, kiedy sobie siedzieli razem. Przewiózł wszystkich do Wiślicy i sam się do Wiślicy przeniósł. Zajęli z jedną z komnat, a do sąsiedniej komnaty przy słupie kazał przykuć właśnie tego Wiślimierza, któremu tylko od czasu do czasu chleb i wodę podawano. Wiślimierz miał jednak swoje majątki, miał swoje skarby i znowuż, jak to w każdej legendzie, w każdym zamku znajdzie się ktoś zdrajcą, tak samo i on chwycił jednego z takich wartowników, któremu obiecał krocie i majątki tylko za to, żeby przeciął te kajdany, które go do słupa wiązały tam, i żeby mu jakiś miecz przyniósł. Kiedy rozbawiony pan Walgierz wrócił po jakiejś uczcie, tamten przez ten otwór w ścianie przeskoczył, mieczem zaźgał księcia Walgierza, a tą panią bardzo mocno ranił. Panią tą wziął na ręce, przeniósł do sąsiedniej komnaty, chciał, ażeby, prawda, ozdrowiała, żeby z nim była i żyła. Niestety zmarła na jego rękach. Legenda mówi, że w jej obecności i on skończył swoje życie z tęsknoty i z miłości do niej umierając. Podobno we dwoje pochowani są w grodzie wiślickim. W tej Wiślicy, która nam bądź co bądź przewróciła troszeczkę historię naszego kraju. Bo przecież w 1966 roku, wtedy kiedy obchodziliśmy tysiąclecie państwa polskiego, wtedy to kopano dla Wiślicy wodociąg. Kiedy przez główną ulicę Wiślicy, taką arterię przelotową na trasie Kraków-Kielce, kopano wykop, jeden z robotników natrafił na twardy bardzo mur. Wstrzymano wówczas roboty i odkryto przepiękne rzeczy. Tą misę chrzcielną, niepowtarzalną misę chrzcielną, tą rotundę przedromańską z opus spicatum, te groby książąt, po dowodach, jakie tam znaleziono. Wiemy, że chrzest ta okolica przyjęła przynajmniej 100-120 lat wcześniej niż oficjalna data chrztu Polski, to znaczy 966 rok. W ślad za czym szukano dalej. Odkryto piękną płytę z orantami. Odkryto bardzo dużo innych obiektów, między innymi palacjum i tak dalej. Ale w dalszym ciągu stare grodzisko Wiślicy Stare grodzisko w Stradowie czekają na rękę archeologa, ażeby tam ludzi, którzy tworzyli, którzy budowali, którzy żyli, którzy się kochali, którzy swoją historię pisali, prawda, odnaleźć. A wszyscy tam pochowani są w układzie orientalnym, to znaczy głowami na wschód. Dlaczego? Też dzisiaj za bardzo tego nie wiemy.
W mroku puszczy, dokoła tych skał rumowiska, stoją, jak namaszczonych świętych starców rada, dęby, jodły strzeliste, potworne buczyska. A gdy hula świst poświst w gromach błyskawicy, gołoborze odwieczną swoją klechdę gada. To szumią święte drzewa łysej i łysicy.